Tak mówiliście. Telewizor początek tylko cztery.
Hej, siemanko, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie, ja jestem Maku i dzisiaj jesteśmy na Kaszubach. A teraz szybki room tour. Łóżko, telewizor, lustro swoją drogą i łazienka. Ale git.
Prysznic. A to ja.
Teraz wersja Tosi room tour. Wszystko trzeba pokazać. Ba.
Jezu, kurwa, no zesrałam. Przestań.
Kocham cię. Zakupki zrobione. Przepraszam bardzo, że mi to wyjechać. Dziękuję bardzo.
O. Możemy zobaczyć, co tu jest ciekawego.
Uuu.
Tu wilgoć czeka jakaś taka, no? Wow.
Nie wiem, co to mogło być.
Szczerze mówiąc, też nie mam pojęcia. Tu już jest sobie takie poddasze bardziej. Ale to też są pokoje. Bo wszystkie są takie same, zobacz. Tu jest tak samo, tu jest tak samo.
To jest przerażające trochę.
Tu mogli mieszkać ludzie. Ale to jest wciąż smutne dla mnie. I mi się wydaje, że pokoje chyba, co takie, nie? Bo tak wygląda jak takie...
No to wielgaśne pokoje.
Taki apartament chyba jakiś.
Tutaj no,
No.
no.
Zarąbiste jest to miejsce, nie ma co. Fajne to fajna miejscówka, mogło być tak ładnie. Przecież tak patrz, jaki tu podjazd mógł być, wiesz, tutaj mogli zajeżdżać. Chodzi po schodach przez wejście, nie?
To są tutaj jakieś zejścia normalnie.
Kurde. No jak to zrobię? Bo to, to jest jeszcze do odratowania w sumie. Jakby tak ktoś chciał.
Powinni wcześniej, nie? A to to tam to jest osobne, takie co to jest?
To jest wjazd, jakby taki główny, wiesz. No. Gdzie u góry?
No tam u góry
No tak jest takie jakby takie strażnicze coś, wiesz, tak żeby to taki efekt robiło po prostu. O to chodzi w tym. Żeby po prostu efekt robiło.
ogromne, ciemne.
No. Tak, zgoliłem bródkę, ale mniejsza z tym. Zapomniałem wam właściwie powiedzieć, gdzie byliśmy. Byliśmy w Zblewie na Kaszubach, w Dworku Tucholskim. Bardzo fajne miejsce z basenem, także polecam wszystkim. My oczywiście nie mieliśmy okazji skorzystać z tego basenu, bo pogoda nam trochę tak średnio dopisała. Tak jednak było bardzo fajnie, więc polecam. A no i wiem, że mało się odzywam na tym vlogu, ale jakoś tak nie chciałem się na tym skupiać. Mam nadzieję, że wyszło spoko i że docenicie to łapką w górę. Wbijajcie na Instagrama, tam są fotki z Łapalic, z tego zamku, który jest przekozacki, przewielki w ogóle. I to było takie moje małe marzenie, no może nie nazwałbym tego marzeniem, aczkolwiek yy, coś, co chciałem na pewno zrobić, coś, co chciałem na pewno odwiedzić, czyli zamek w Łapalicach i serio, to robi mega wrażenie, także polecam każdemu, kto jest z okolic, kto jest przejazdem gdzieś niedaleko, zajrzyjcie, bo warto. Póki jeszcze nie jest yy, zamknięte, bo niedługo będą to dokańczać, więc śpieszcie się, póki wam tego nie zamkną po prostu. No i to chyba tyle, co chciałem wam powiedzieć, także zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się spodobało, trzymajcie się, do następnych odcinków, no i cześć!